Cześć! Rozwiązanie tego zadania przedstawię aż w pięciu odcinkach. Cztery odcinki będą bonusami dla osób wspierających kanał, natomiast teraz pokażę Ci, jakie warunki przyjąć do rozwiązania i od czego zacząć. Otóż na razie nie patrzmy na polecenie. Po prostu zacznijmy rozwiązywać takie równanie. Co musielibyśmy zrobić? Na pewno to wyrażenie, które widzimy po prawej stronie, musimy przenieść na lewą stronę równania. Tutaj tylko zamienię kolejność, mnożenie jest przemienne. Jakoś to lepiej będzie wyglądało, jeśli niewiadoma x stoi na początku. I teraz przenoszę na lewą stronę wyrażenie z x razy dwa x odjąć k odjąć trzy. To się równa zero. Co robimy dalej? Zauważamy, że w tych dwóch iloczynach występuje wspólny czynnik. Tutaj mamy jeden iloczyn, a tutaj mamy drugi iloczyn. Wspólnym czynnikiem jest x. Więc z pierwszego iloczynu do nawiasu trafi x kwadrat razy x dodać dwa. Widzisz, zabrałem jednego x i zostało x kwadrat razy x dodać dwa. Natomiast jeśli stąd zabiorę x, od tego x, który stał przed nawiasem, to otrzymam minus dwa x odjąć k odjąć trzy i to się równa zero. Teraz musimy uporządkować nawias kwadratowy. To może tak zróbmy, żeby współczynnik a stał na początku. Dobra. Przepraszam, że tak raz zmieniam w tą stronę, raz w drugą stronę. No ale tutaj z początku chciałem, żebyście zauważyli, że z tych dwóch iloczynów mamy do wyznaczenia x, natomiast teraz przygotowuję sobie w nawiasie kwadratowym wyrażenie kwadratowe, które za chwilę będę przyrównywał do zera. Tutaj muszę opuścić nawias i dalej mamy plus k plus trójkę. Chcąc rozwiązać równanie, musimy przyrównać każdy czynnik do zera. I teraz po tych wszystkich porządkach zaczyna się właściwe rozwiązanie, to znaczy ustalenie takich warunków, dla których to równanie będzie miało trzy rozwiązania. Zobacz, w zasadzie już jedno rozwiązanie mamy. To jest x równe zero, a my potrzebujemy trzech pierwiastków, czyli będziemy jeszcze potrzebowali dwóch rozwiązań, prawda? Jedno jest, czyli jeszcze potrzebujemy dwóch rozwiązań. No to te dwa rozwiązania muszą zależeć od tego równania, od równania kwadratowego. Więc zastanówmy się, wróćmy do równań kwadratowych i pomyślmy, Kiedy i jakie mm, rozwiązania może otrzymywać równanie kwadratowe? Po pierwsze, równanie kwadratowe mogło otrzymywać dwa pierwiastki wtedy i tylko wtedy, gdy delta była liczbą większą od zera. Równanie kwadratowe mogło otrzymywać jeden pierwiastek wtedy i tylko wtedy, gdy delta była równa zero. Natomiast równanie kwadratowe nie miało rozwiązań wtedy i tylko wtedy, gdy delta była liczbą mniejszą od zera. My potrzebujemy w zadaniu trzech, łącznie trzech rozwiązań, czyli jeśli weźmiemy stąd dwa pierwiastki i stąd jeden pierwiastek, to otrzymamy trzy rozwiązania. Dlatego będziemy rozpatrywali warunek z deltą większą od zera. To jest pierwsza rzecz. Ale uwaga, żeby z nami pozostało równanie kwadratowe, to musimy zapewnić taki warunek, w którym to x kwadrat nie wyzeruje się. Czyli musimy jeszcze do zestawu warunków dorzucić to, że współczynnik a jest liczbą różną od zera. Ponadto jedno z tych rozwiązań, które tutaj otrzymamy, tak jak otrzymamy już dwa pierwiastki, to jedno z tych rozwiązań, czy żadne z nich nie może być równe zero. Tak, czyli musimy jeszcze zagwarantować, to już tutaj dopiszmy, że k dodać dwa musi być różne od zera oraz x nie może być zerem. Dlaczego nie może być zerem? Ponieważ gdybyśmy otrzymali tutaj w jednym z pierwiastków zero, to rozwiązanie stąd i rozwiązanie stąd to byłoby jedno rozwiązanie, prawda? Czyli wtedy zmniejszylibyśmy liczbę rozwiązań z trzech do łącznie dwóch rozwiązań. Takiej sytuacji nie możemy tutaj, do takiej sytuacji nie może dojść. No więc to są te trzy warunki, które będziemy rozpatrywali. Wszystko w szczegółach pokażę już w odcinkach bonusowych.